Siemanko wszystkim, a więc jest to seria z powrotu do formy, odbudowy sylwetki tylko i wyłącznie na samych pompkach i na podciąganiu. I to jest już końcówka odbudowy, masowania, odbudowy. A dzisiaj jest trening przed treningiem 28 na szybko sylweteczka. I później oczywiście jeszcze po treningu, jak to wygląda na pompie. Oglądajcie dalej. Teraz w przyszłym tygodniu myślę, że będę zaczynał redukcję. Także jeżeli ktoś będzie chciał się dołączyć, tak najbardziej zapraszam. Napiszcie może w komentarzu, może ktoś będzie rzeczywiście się dołączy. Będę pokazywał, jak właśnie manipulować aktywnością fizyczną. Przypominam, że właśnie tylko i wyłącznie to redukcja będzie na podciąganiu na pompkach, bo jeszcze aktywność fizyczna taka typowo, tak jak tutaj będę miał do użytku, więc zapewne będą to tylko i wyłącznie w formie takiej cardio, spacery, nabijania kroków. Będziecie mogli sobie obserwować, jak właśnie manipulować aktywnością fizyczną, jak to wszystko ogarniać, żeby po prostu ta waga leciała w dół. Oczywiście nie polecam nikomu 1 do 1 ze mnie brać przykładu, ponieważ no, każdy jest inny i tu nawet nie jest kwestia tylko i wyłącznie tego, ile kto waży, ile ma wzrostu i tak dalej, tylko tu jest naprawdę o wiele, wiele innych czynników, a żeby to po prostu gdzieś tam wdrożyć i żeby ta redukcja była dla danej osoby dobrze przeprowadzona, to na pewno trzeba po prostu gdzieś tam usiąść i przeanalizować wiele faktów, więc nie polecam 1 do 1 ściągać, ale jeżeli ktoś oczywiście będzie chciał, to każdy zrobi co zechce. Też będę pokazywał, jak to z kaloriami wygląda, ile kalorii mam, jak to będę ucinał. Tak jak zresztą jak już wcześniej powiedziałem, będziecie mieli cały proces nagrany redukcji, jak właśnie to wszystko zrobić. Tak samo jeżeli chodzi o trening, jeżeli chodzi właśnie o dietę, o ucinanie tych kalorii, o nabijanie właśnie aktywności, podwyższanie, jak to będzie wszystko wyglądało, ile właśnie tej wagi będzie spadało w ciągu tygodnia. Także co? Zapraszam, żeby oglądać, żeby śledzić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja już wcześniej przeprowadzałem okresy redukcyjne i masowe, ale oczywiście trenując na siłowni. Dla tych, którzy nie wiedzą, to jeszcze raz przypomnę, że od 2020 roku, od 24 grudnia w ogóle nie byłem na treningu na siłowni, a od dobrych ponad 2 lat w ogóle nie było żadnego treningu, ani pompek, ani podciągania i teraz właśnie mija już 8. tydzień odbudowy, czyli już ogólnie powiedzmy, że no prawie, że pełne 2 miesiące.
I będę właśnie chciał to zobaczyć, co w ogóle będzie dało radę zrobić, jeżeli chodzi o redukcję, jak to w ogóle ta forma wyjdzie, jak to będzie wszystko wyglądało. Także myślę, że nie widziałem nigdy, tak jak już niejednokrotnie wcześniej wspominałem, nie widziałem nigdy, żeby ktoś tak nagrał taki proces od A do Z, od budowy, a potem redukcji, także myślę, że warto śledzić. Na razie jeszcze dużo tu ludzi nie ma, ale jak już podochodzą, to będzie wszystko do obejrzenia i do prześledzenia i każdy, kto tam będzie bardziej kumaty, będzie mógł sobie wyciągnąć wnioski i samemu gdzieś tam wprowadzić do siebie. Także co? Także wszystko. Dziękuję i zapraszam do oglądania. Po pompeczkach sobie zobaczmy.